Wszystkim cześć i na imię Artem i my dzisiaj gramy w Brawl Stars. Tak, Brawl Stars. To jest dodatek Brawl Stars. I dzisiaj ja na pewno podam nick swojego kolegi Roblox. Bo zapomniałem. Teraz pokażę. Czekajcie. Czekajcie, to jest znajdę to tabletem. Kurczę. Nie da się znaleźć to. Czekajcie. Czekajcie. Czekajcie, jest. Postawię tak. O! Oj. Czekajcie. Alex Waleczny. Podłoga Waleczny. Taki ma nick. Po prostu powiem. Alex Waleczny. Alex Podłoga Waleczny, nick w Roblox.
I've got you on my side.
Ulepszyć.
Turning up the heat.
Mhm. Mhm. Ok. Okej. <laughs> Wybieram belkę, tylko zmienię język. Język polski. Gdzie jest polski? Tak, chcę zmienić. Mam mikrofon ze sobą, no. Oj, może wróćmy się. O kurczę.
Come on, let's go, gang.
Teraz mam mikrofon. Gramy w Brawla. Oj, nie, nie ta mapa, ja cię. Spróbuję zagrać. To nas tutaj. Był.
Gotta secure the bag.
Otisa mają, kurczę, jakie są dobre, zabiłem Bambiku, kurczę. O nie, o nie. O no. Żyjemy. S, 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 S. S, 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 S. O kurczę, dzięki chłopie. Co za debil. Oj. Nie! Poczekajcie. Tablet postawię na procentowanie. Po prostu mam pracę na tablecie. Mi runda nie jest ważna, niby. Żeby Czekajcie. O, teraz jest nice. O, nie, co za debil!
Hey, I gotta
Nie, oj, sorry. O nie, o nie, o no!
gotta do everything myself.
Środkowy! Pełny środkowy! O nie?
I'll never miss it.
O, skorzystałem, ale siebie Bambik, czemu nie ma Fortnite'u? Nie wyzywacie, nie wyzywacie, bo po prostu nie ma Fortnite'a, no bo go nie lubię, kurczę, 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 Elonina, sraca, sraino. Oj, sorry.
Just kidding. Come on, let's go, gang.
Mm, Solówka. Nie, tak. Nie, walka z bossem, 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 boss, boss. Walka z bossem.
I'm shoulder to the holder.
Ajde. Nie, boss na mnie od razu. Normalny. Wyzwanie normalne. Kiedy będzie jeszcze dziewięć, ja będę taki, nie te, to będzie U W. A oni zabili mnie.
No one beats the golden arm.
No bo ja jestem na daleko, ty bambiku głupi. O no, o no. Członek drużyny poga... Pogona, pokonany. Masz go, bambiku głupi. Dupę idź. W dupę. O nie, o nie, o nie, bambiku.
That's why they call me the golden arm.
No jest, robi. Nie może zabić bota. Ja cię. A więc bossa zabija, a bot nie może, ja cię. Co za głupi bambik. Kakao, kakao, U, W, Y, Z, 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 U.
I've got you in my sight.
Jeszcze raz ulta skorzystałem na nim. Nie, nie zobaczyłem, że dziewięć kota. Zabiję tego babika, proszę.
I got a job to do.
A. Szybciej! Szybciej!
You messed with the wrong mom.
Oj, sorry. No boję się, boję się, kur.
I'm gonna find you.
Nie! Nie, mnie zabili, kurczę. Tak, ja będę kakao, kakao. Taki głupi nick. Ja lubię kakao.
Jeden. Jestem, babiku, kurczę. Członek drużyny pokonany. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, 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 nie. Szybciej! Szybciej! Ja nie kręcę! O nie, o nie, o nie. dwadzieścia procent już jest zabitego. <laughs> Jeszcze mu... O, piętnaście! trzynaście! dziesięć! dziewięć! osiem! siedem! sześć! pięć! cztery! trzy, dwa! jeden! Tak! Pokonany! Zerówka jest ty kupi, ja ja kończę.